No i kiedyś ten dzień musiał nadejść w historii naszego kanału Otwórz Oczy, Patrz.
Czyli jaki?
No idziemy dzisiaj na nasz pierwszy urbex. Będziemy chcieli zobaczyć, co mieści się w takim starym domu. Jak widzicie, jesteśmy w lesie. Troszkę grzęźniemy w błocie, bo pomimo tego, że jest tak naprawdę 5 grudzień i powinna być zima, która była w zeszłym tygodniu, bośmy też byli w tych rejonach tutaj. To już śladu praktycznie po śniegu nie ma i grzęźniemy w błocie. Do najbliższych zabudowań mamy około 1,5 kilometra. Może nawet troszeczkę więcej. Czy to będzie Dursztyn, czy to będą Łapsze, no to będzie niestety kawał drogi. No idziemy teraz taką leśną drogą, która ma nas doprowadzić do tego domu. Myśmy przechodzili kiedyś koło niego. Co tam jest? A, tu po prawej stronie jest potok. O, grill od samochodu terenowego. Ciekawe co to. Może od witary, tak jakby wyglądało. Ale patrzcie, ile to jest tropów na tym błocie. Dobra, pomału wychodzimy na tą polankę, gdzie znajduje się ten dom. Natomiast to, co dzisiaj jest najgorsze, to jest to błoto, które oblepia nam dokładnie buty. Jeremi, chyba tam se wejść na trawę, tam będzie łatwiej iść.
A jak jest błoto, to buty ważą dwa razy
<laughs> Więcej.
Dla mnie 3 razy.
Dobra, słuchajcie, dochodzimy do celu naszej wycieczki. Tak w ogóle to były takie dwa pomysły na skręcenie tego odcinka. Maciek chciał go skręcić wieczorem, żeby było creepy. I na pewno by mu się to udało. Ja z kolei chciałem skręcić, jak była ta piękna pogoda w tym tygodniu, kiedy było minus 10 stopni, piękne słońce. No ale niestety. Wybraliśmy temperaturę plus 6 i taki pochmurny dzień. Tam górą słychać, jak wieje wiatr, bo halny szaleje.
No.
Doszliśmy do takiego miejsca, gdzie są jakieś pozostałości po jakiejś podmurówce, po fundamentach. Być może to były jakieś zabudowania gospodarcze, jakaś stajnia, stodoła, skoro to jest dom mieszkalny.
Idziemy do piwnicy.
Ale zwróćcie uwagę, że pokrycie tego dachu to są deski. Nie jakaś blacha, papa, czy jakiś inny azbest, czy azbestopodobne pochodne. Często w Gorcach te szałasy pasterskie są właśnie ten kryte, bo to było trwałe, a to są normalne deski. Niesamowity klimat. Ale rzeczywiście, rób zdjęcia.
To nie.
No i niewąski śmietnik, ale to zaraz będziemy tu wchodzić. Chociaż strach. Ale myślałem, że tutaj nie było prądu, a tutaj idzie jakaś linia energetyczna. I widać, że jest przyłącze było do prądu. No i cóż, trzeba wejść do środka. No i taka scenka fantastyczna. Wieje wiatr i drzwi się same otwierają. I ty tu chciałeś w nocy przyjść. Już by nas tu nie było, stary.
Czemu?
Ze strachu byśmy uciekali, Remiś. Dobra, no to co? Pierwsze wbijamy gdzie? No skoro drzwi się otwierają, to tu nas zapraszają.
Pieniądze to nie wszystko, co chcieli otworzyć skup butelek.
No i widzicie, buty, ogromna liczba butelek. Jeszcze później zobaczymy, jak będziemy wychodzić na
I krzyżówka jest.
krzyżówkę. No i tak.
A to możemy zanieść babci.
Tutaj się... Był taki wiatrołap. Tutaj gdzie wchodzisz.
O kurde, kapie.
Wszędzie butelki. No to wbijaj. Ej, wchodzisz?
A ja tu nie wejdę. Pomóż. Ja się boję.
1998. Kalendar Zivota.
A, bo to jest po słowacku. No i patrzcie. Tutaj jest piec. Tutaj kiedyś było ogrzewanie tego domu. Całkowicie już rozleciane, zniszczone.
A już się o szkło jest.
Sterta desek. Jakieś rozwalone drzwi.
O, tu kolejny pies.
Tu jest kolejny piec. No i wygląda na to, że tutaj chyba była jakaś sypialnia albo jakiś salon. Tutaj jakieś pozostałości po spaniu. Jakieś piwsko.
Do rodziców.
Nakastlik. Taki stary, regionalny nakastlik. Talerze są.
Co?
Kubek został. Ten kubek to mi przypomina... Ten kubek to mi przypomina taki z takich GS-owskich tych... Takich stołówek. Stary... A, i tutaj był piec, czyli tutaj też było ogrzewanie. Jakaś taka... No dzisiaj byśmy powiedzieli szafa wnękowa, nie? Na jakieś przyprawy. Pułapka na myszy. No ale wygląda, że pusta. Słoik. Zniszczony piec. Trochę szmat, jakieś kable. Stara szafa. I przygotowane do rozpałki drewno. No tak wygląda sam piec.
A w tym worku jest szkielet.
Beczka. Teraz zajrzymy do niej, co w niej jest. Szafa.
I kolejny
No i rzecz. Idę tam do was.
Spasibo.
O, to skarby.
Flaszka.
No łącznie trzy piece są.
Łącznie są trzy piece?
No trzy piece.
Aha.
Ej, chodźcie tu na chwilę.
No i stara szafa. To się wieszało jakieś kurtki.
Chodźcie tu.
Mnóstwo, mnóstwo starych rzeczy.
Tu są jakieś rzeczy stare.
Jakaś kielnia do murowania. Stary but. O, i fragment łóżka to jest. To jest...
A tam chałupa się fajczyło?
Być może. Ale nie widzę jakichś śladów pożaru.
Tylko jak już to od zewnątrz.
To jest łóżko.
Ale...
Widzicie? To jest łóżko.
No.
To jest ta rama najprawdopodobniej od łóżka.
Patrzcie, to jest następna połowa mnie to.
No i tu jest największy śmietnik. To się chyba coś fajczyło.
Nawet ślady po obrazach są.
No.
Właśnie tam.
Trzeba będzie tu powykonywać zaraz zdjęcia, chłopaki. Tu się chyba fajczyło.
Tu?
No, ewidentnie widać, że tu, popatrzcie.
No.
Ale wiecie, co to jest?
Tu się miednicę wkładało.
Tu się miednicę wkładało, tu mogło szansę było lusterko położyć albo mydło.
Tam jest lusterko.
Gdzie jest lusterko? O, jest, proszę bardzo, jest lusterko. No i tu się myło i później się to wylewało.
Ja mam aparat w kamerze, patrz. Tu jest ciemno, a w kamerze jasno.
Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, kręć.
Czyli nie mogę.
Najnowszy szyk mody.
Jakaś stara beczka, patrzcie.
Ubrana.
A nie, to jest ten. Taki gąsior na wino. Obudowany drewnianym
Właśnie też o, czapka.
tym. Takim pewnie się tu wino pędziło. Stara skrzynia.
O, jak śmierdzi.
O!
Mnóstwo, mnóstwo puszek.
Bardzo
Pamiętaj, Jeremiś, niczego nie dotykamy. No i tutaj się spało, patrzcie. Takie jest
Next Friday.
prowizoryczne spanie. W sumie to są trzy łóżka, bo drugie takie łóżko jakieś takie, kurde, widać, że stare. Tak z wojny normalnie. Przedwojenne takie jakieś metalowe, stalowe. Założę tam, że tam są sprężyny. No i trzeci piec tutaj jest. Jeszcze czapka wisi na tym. Na piecu.
O, mam latarkę włączoną.
Czapka tu została. Kolejna czapka tu została. Stare wiadro. Jakiś but. Bezpieczniki. No i tak wygląda pokrótce chałupa. Strasznie zdewastowana. <laughs> Ale kiedyś na pewno miała swój urok. Przypuszczam, znajdowała się kuchnia. Tam salon. Tam jakaś sypialnia, zresztą. Idziemy zobaczyć dalej. Ale to, co jest ciekawe, to tutaj kiedyś był taki wiatrołap, taka sień, jakby można było nazwać. Tylko to wszystko się już teraz
A ja mogę dać pauzę na
zawaliło.
Chodzimy do szopy?
Zaraz. Patrzcie, jakie ten. Ale jaja. Wiecie, co to jest? To jest toaleta. No słuchajcie, znaleźliśmy toaletę. <laughs> Niesamowite.
Ej, poka.
No chodź zobaczyć. Ale patrzcie, jak jest, słuchajcie, zrobiona. Tutaj leży, jak to się nazywa? No deska. Klozet, tak, deska. Tutaj jest dziura.
I kolejna flaska.
A z tyłu nie wiem, no tam powinna znajdować się spłuczka tam. Może ktoś trzymał coś do popijania, jak tu siedział. No.
Dzbanek. I do wiatra leciało.
Właśnie chyba tak.
Jeszcze tam wchodzi to.
No i Jeremi właśnie zbadał, jak ta toaleta funkcjonowała. Czyli tutaj znajduje się muszla, wycięta w podłodze dziura, a tam pod spodem do tej pory znajduje się taka wiadro, taka balia stalowa, metalowa. I albo to było wynoszone fekalia gdzieś tam wysypywane do jakiegoś dołu chłonnego, albo po prostu zasypywane wapnem. Nie mam pojęcia. Ale to jest małe, przypuszczam, że to było wysypywane. No cóż, to taka toaleta jak na kempingach chemiczne, nie? W kamperach jest. Dobra, teraz wchodzimy do kolejnej rzeczy, ponieważ tutaj mieści się dom, a to są jakieś zabudowania, jakaś szopa jest.
Chyba nie mogę nagrać.
Aha. No więc tak, wali się tutaj już sufit. Tutaj chyba były jakieś zwierzęta, chłopaki. Jakaś miska jest, siano, drabina, jakieś pozostałości narzędzi gospodarczych. Zobaczymy, co tutaj jest. A, tam pusto.
Ja wszystko muszę pousuwać.
Nic tam nie ma.
No to dobra.
Chodź, obejdziemy Jeremi z tej strony.
Tutaj
Ale zobaczcie, że tutaj nic nie ma, że to faktycznie jest w środku lasu dom. Tamten szczyt to jest Góra Żar, gdzie byliśmy poprzednim razem. Tutaj znajdziecie, bo tutaj znajdziecie link do tego filmu. No i tutaj popatrzcie się, znowu są te drzewa zdziczałe już. Jakiś sad owocowy tutaj musiał się znajdować. A teraz chłopaki wypatrzyli, tam jest taka piwnica. No i idziemy ją zobaczyć, jak ona wygląda. No, tutaj jest kupa jeszcze siana została. Tu były jakieś zabudowania gospodarcze, no bo kurczę, czegoś tutaj trzeba było jakoś tutaj egzystować. Do sklepu daleko, więc pewno były jakieś barany, jakieś krowa na pewno była, koń zapewne, psy. No a teraz popatrzcie, co nam chłopaki znaleźli.
Tam Jeremi ma.
Chodzimy?
Patrzcie, jak się, słuchajcie, słońce ułożyło. Czy ty to świecisz?
No.
Nie. Słońce się tak ułożyło.
To nie, nie potrzebne.
Niesamowite. Czołówka mi świeci? Czołówka mi świeci. Niesamowite miejsce. Kapitalnie zrobione. Taką półokrągłą piwnicę. Patrzcie, jak jest sklepiona. Woda tutaj już kapie.
No i przechowywało się tutaj najprawdopodobniej mleko, ser, takie produkty, które się szybko psują, bo tu temperatura była zapewne stała. Tutaj zostały tylko jeszcze fragmenty po drzwiach, po jakimś zawiasie albo jakimś skoblu zamykanym. Tu już ta część znikła. No, tak wygląda ta piwniczka. Kapitalnie. Chłopaki znaleźli wodę. No to patrz, ile tu jest śladów, Maciek. Nie wzięliśmy fotopułapki, bo można by ją tutaj zawiesić. Przypuszczam, że tutaj przychodzą zwierzęta do tego miejsca. Tu jest studnia. No, tu jest studnia. Znaczy źródło najprawdopodobniej. Przywalone kamieniem, żeby tam nikt nie wpadł. Te deski już pomału butwieją. Tutaj wodą doprowadzona jest woda, która schodzi.
Prowadzona woda.
Proszę?
Prowadzona jest woda.
Tą rurą niebieską doprowadzona jest woda, która tutaj wypływa. No i tutaj się jakoś musiało kolejny jakiś system, jakiś kolejny wąż. I tu się napełniała woda w tej takim korycie. I pewnie zwierzęta gospodarskie tu miały wodopój. A tutaj, ponieważ jest bardzo błotniście dzisiaj gliniasto, no to widać, że tu się mnóstwo tropów zwierząt odbija. Kurczę, żałuję, żeśmy fotopułapki nie wzięli, bo można by ją to było zostawić na 2-3 dni. Pewnie tak tutaj nikt nie zagląda. Dobra, idziemy dalej. W takim miejscu jest ten niesamowity, <laughs> niesamowity dom. Słuchajcie, nie będziemy wam dokładnie podawać, gdzie to jest ta lokalizacja. Jeśli śledzicie nasz kanał, prześledźcie Instagramy, Facebooka, YouTube'a, kanał na YouTubie, to zorientujecie się, gdzie jesteśmy. Ja wam tak tylko powiem, a resztę sobie sami szukajcie, eksplorujcie. Tam szczytem idzie czerwony szlak na górę Żar, która się tam mieści. Także jeśli sobie prześledzicie mapę, to zobaczycie, w którym miejscu jesteśmy. Słuchajcie, nasz pierwszy urbex kończymy. W sumie pogoda nam się udała, bo jest grudzień, a jest 6 stopni, halny wieje. Naprawdę nie ma zimna.
A jutro
<sighs> Tak? A przyjdzie do ciebie Mikołaj jutro? Ponoć był grzeczny, tak prawie.
To tylko legenda.
Tak? To tylko legenda. O, ja cię. Słuchajcie, no dziękujemy wam za to, żeście z nami byli w tym fantastycznym miejscu. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał. Jeśli oczywiście możecie, przyciśnijcie dzwoneczek, żeby wam przychodziło powiadomienie o tym, że wrzuciliśmy film jak co środę o godzinie 18. Następnie co macie trzeba zrobić?
Ja to zgubiłem wątek. Zasubskrybować nasz kanał w Instagramie i w Facebooku.
To już było, śledzić nas na czym? Tak jest. No i co, Jeremi, żegnamy się i do zobaczenia na następnej naszej leśnej wyprawie.
I czy byłeś grzeczny?
<laughs>